Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii ostrzega nas przed pewnymi rzeczami, które utrudniają podejście do sprawy naszego życia i powołania. Utrudniają skierowanie całego życia na Chrystusa, który przyjdzie po nas. Jezus dzisiaj mówi: uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego i stanąć przed Synem Człowieczym. Więc z jednej strony Pan Jezus mówi, czego unikać, z drugiej strony, co należy czynić. Mamy unikać tego wszystkiego, co sprawia ociężałość serca. Serce jako centrum naszego ja, tej mentalności biblijnej. Więc moje myślenie także. Co obciąża twoje myślenie? Co sprawia, że masz klapki na oczach? Ba, klapki na umyśle. No więc Pan Jezus przede wszystkim wskazuje na obżarstwo, pijaństwo, troski doczesne. Czyli gdy człowiek tylko myśli o tym, by się najeść, może również się upić i gdy tylko myśli o pieniążkach, zarabianiu, o tych sprawach. Co to sprawia? Ociężałość umysłu. On jest wtedy zaprogramowany, jak koniowi się nakłada, prawda, żeby go nie rozpraszać na oczy, aby widział tylko przed siebie, to właśnie tego typu rzeczy, które człowiek kultywuje, to tak jakby te klapki, że człowiek widzi tylko to, co ma zjeść, wypić i zdobywać. Troska o dobra doczesne. Jest jak ten koń zawężony w swojej uwadze tylko do tego. To jest to ociężałe serce. Nie widzi nic więcej. Z takimi ludźmi, z ociężałym sercem, którzy są ukierunkowani tylko na te sprawy, nie da się rozmawiać. Ich sprawy zbawienia, Ewangelii Chrystusa nie interesują. To jest przerażające, że jak się rozmawia z takimi ludźmi, oni cały czas wracają tylko do jednego tematu. No ale ja tak nie mogę, bo ja muszę zarabiać na życie, ale ja tak nie mogę, bo muszę mieć co jeść, bo ja tak nie mogę, bo przecież muszę się zabawić. I wszystko sprowadzają do zaspokajania tylko tych swoich tuziemskich potrzeb. To jest ta ograniczoność i ociężałe serce. Biedni to ludzie. Ale Pan Jezus pokazuje, że to jest też największa przeszkoda, można powiedzieć, do zbawienia.
Bo każdy z nas stanie przed sądem Pana Boga i tego sądu nie unikniemy. Jeśli pozwolimy sobie na takie ociężałe serce, będziemy je pielęgnować, będziemy tylko się nakręcać, byle więcej mieć, byle więcej użyć, byle więcej się najeść, byle więcej wypić i tak dalej. Wpadamy w nałogi, wpadamy w przyzwyczajenia. Rozwijamy w sobie wady, zamiast doskonalić się, żeby być bardziej dysponowanym do udziału w niebie. Bardziej pielęgnujemy swój egoizm, egocentryzm tylko dla siebie, pod siebie, żeby tylko moje ja. To jest to ociężałe serce. I to jest, można powiedzieć, śmiertelna choroba, ale nie taka, która sprowadza tylko śmierć doczesną, ale która sprowadza na nas piekło, śmierć wieczną. Więc tego typu postawy pielęgnowane, niewykorzeniane, właściwie stają się śmiertelną chorobą, najbardziej niebezpieczną, jak pokazuje nam Pan Jezus. Z drugiej strony, co robić, żeby tego uniknąć? Pan Jezus mówi o modlitwie, czuwaniu. Macie czuwać, czyli oczekiwać mojego przyjścia. Wyczekiwać mojego przyjścia i w Eucharystii, w sakramentach i modlić się, by nieustannie swoją uwagę kierować ku mnie, ku niebu, odświeżać sobie pamięć, świadomość na to, co jest najważniejsze. Bez ciągłej modlitwy, bez ciągłego czuwania nad sobą, no niestety nasze serca będą coraz gorsze. Możemy nieraz i wokół siebie obserwować, bo w sobie czasem tego nie widzimy. Możemy obserwować, jak ludzie wokół nas nieraz z roku na rok stają się gorsi, coraz bardziej jak jacyś zakręceni pewnymi sprawami, czy to jakiś biznes, czy nie wiadomo co, jakieś troski, tylko o to, o tamto. I z niektórymi ludźmi widać, że nie da się porozmawiać. Oczywiście w sobie samym zazwyczaj tego nie widzimy, bo my umiemy się wybielać, ja jestem zawsze okej, więc nie bierzemy tego do siebie. No to popatrz chociaż na innych i przez analogię zobacz, że może z tobą jest tak samo, a ty tego nie dostrzegasz. Nasze myślenie może być bardzo obciążone jakimiś sprawami, którym chcąc nie chcąc poświęcamy nasze życie i tracimy życie wieczne. Chrystus wzywa nas jednak do tego, byśmy wzięli swoje życie w swoje ręce, wzięli za nie odpowiedzialność. Z objawienia Bożego, jak to również w katechizmie Kościoła katolickiego jest wyrażone w tej części dotyczącej ludzkiego czynu, części moralnej, w trzeciej części katechizmu. Człowiek jest Powołany do tego, żeby właśnie ze względu na swoją godność, wolność, na to, że jest istotą rozumną, wziął odpowiedzialność za swoje życie. Katechizm Kościoła katolickiego uczy nas, że człowiek jest odpowiedzialny. Co to znaczy, że człowiek jest odpowiedzialny za czyn? Dlatego, że jest odpowiedzialny oczywiście za swoje czyny, stanie przed sądem i będzie musiał zdać sprawę ze swoich uczynków uczynionych za ziemskiego życia. Właśnie będzie musiał zdać sprawę, dlatego że jest odpowiedzialny za nie i nie będzie mógł się tłumaczyć, że a to nie ja zrobiłem, ja tak musiałem, bo mnie inni przymusili, bo to innych wina, bo tak byłem wychowany, to wina rodziców, to wina środowiska, kolegów, to oni mnie przymusili. Nie będziesz mógł tak na sądzie ostatecznym się bronić. Dlaczego? Bo Bóg obdarzył cię wolnością i rozumem i dlatego jesteś odpowiedzialny za swoje czyny. Być odpowiedzialnym to znaczy odpowiadać. Odpowiadać za swój czyn może ten, kto faktycznie jest sprawcą tego czynu. Czyli ten, komu ten czyn rzeczywiście można przypisać. Niestety dzisiaj rozwijające się niektóre kierunki psychologiczne, choćby działanie psychologów zmierza w tym kierunku, żeby czasem nas usprawiedliwić. Pokazać, że no, ty nie byłeś wolny. W tobie są takie mechanizmy, że ty nie jesteś odpowiedzialny za to, co się stało. Po prostu masz taką naturę, instynkty, nie wiadomo co jeszcze, skłoniły cię do tego, że tak, a nie inaczej postąpiłeś. Psychologiczny determinizm, czyli takie nastawienie, że w tej interpretacji naszych czynów, że właśnie my nie sami zdecydowaliśmy, ale że są i w nas samych, i na zewnątrz pewne naciski, które nas zmusiły, jakby wbrew naszej woli, do takiego czy innego działania. Dzisiaj żyjemy w świecie, gdzie próbują nas, szczególnie psychologowie, usprawiedliwiać, tłumacząc to zjawiskami socjologicznymi, zjawiskami w naszej psychice, w naszym ciele, wpływami takimi czy innymi uwarunkowaniami, środowiskiem, wpływem genów, przodków. A jednak Pismo Święte wyraźnie mówi, każdy z nas jest odpowiedzialny, odpowiada za swoje czyny. I człowiek, jeżeli ma używanie rozumu, jeśli jest zdrowy, bo co innego w wypadku, kiedy ma mocno uszkodzony mózg, kiedy ma ciężką chorobę psychiczną i nie jest w pełni świadomy tego, co robi. Czyli inaczej mówiąc, jest niepoczytalny.
no to nie ponosi odpowiedzialności. Odpowiedzialność jest związana właśnie z tą poczytalnością. Co to znaczy, że ktoś jest poczytalny? To znaczy, że można jemu przypisać dany czyn, bo był świadomy, wiedział, mógł ocenić od strony moralnej, że to jest dobre, to jest złe. Mógł poznać, co jest przedmiotem tego czynu, a z drugiej strony jest wolny. Czyli on w sposób wolny, swoją wolną wolą zdecydował się, wybrał. Jeśli człowiek ma wolną wolę i rozum i działa nieskrępowany, to jest poczytalny i odpowiedzialny, odpowiada za swoje czyny, bo to, że jest wolny, sprawia, że to on wybiera, nie ktoś inny za niego. Zbytnie usprawiedliwianie się i zrzucanie winy na innych, na różne uwarunkowania, niestety bywa często kłamstwem. Oczywiście są sytuacje, w których widzimy, iż pewne oddziaływania, czy to zewnętrzne, czy pewne jakieś zjawiska w nas samych, nawet naszej psychologii, psychice, czy raczej fizjologii, że one mogą zaciemniać nasze poznanie i osłabiać zmniejszać naszą wolność wyboru. Działamy pod jakimś nieuniknionym przymusem. Wtedy nie jesteśmy w pełni poczytalni, w pełni odpowiedzialni za dany czyn. Ale jeśli coś wybierasz dobrowolnie, świadomie, to jesteś odpowiedzialny. I z tego wszystkiego musimy zdać przed Panem Bogiem sprawę. To jest, można powiedzieć, szczególna właściwość człowieka jako istoty, która jest osobą na podobieństwo Boga. Mamy rozum i mamy wolną wolę. Oczywiście błąd w poznaniu, jeśli źle rozeznajemy, źle ocenimy sytuację, nikt nam nie wyjaśnił, pobłądziliśmy w rozeznaniu, ale w tym momencie, kiedy czyn podejmowaliśmy, byliśmy przekonani, że dobrze rozeznajemy. To oczywiście nie ponosimy odpowiedzialności za zło, bo działaliśmy w niewiedzy niepokonalnej, ignorancji niezawinionej. Natomiast jeżeli mamy jakieś wątpliwości, musimy się upewnić, podpytać, rozeznać, abyśmy nie podejmowali w sposób wolny czynów, które są moralnie wątpliwe, Powtarzanie takich czy innych czynów złych prowadzi, jak powiedzieliśmy, do przyzwyczajeń, pielęgnuje nasze wady, prowadzi do nałogów uzależnień i te niestety złe przyzwyczajenia stają się po czasie wręcz naszą drugą naturą, którą im więcej złych uczynków czynisz, im bardziej zwlekasz z pracą nad sobą, tym bardziej one są w tobie zakorzenione i tym trudniej ci będzie się nawrócić i dojść do nieba. Odkładanie naszego nawracania się, zwlekanie z tym nawracaniem się, to jest fatalna sprawa, bo bywa, że kolejny rok trwanie w złu, w grzechu, tak bardzo utwierdza cię w tym złu, że żeby teraz to wykorzenić, trzeba wręcz cudu Pana Boga. Trzeba nie wiadomo ilu lat ciężkiej pracy nad sobą. My nie umiemy tak łatwo rezygnować ze złych przyzwyczajeń. Jak już nawykłeś, to już masz wyrobione takie automatyczne odruchy. W danej sytuacji zachowujesz się podobnie. To przez całe dziesiątki lat twojego życia. Z jednej strony człowiek się uczy, nabywa umiejętności przez ćwiczenie, coraz mu łatwiej pewne rzeczy przychodzą, ale z drugiej strony na tej samej zasadzie powtarzania złych rzeczy przywyka do tych złych rzeczy. Im człowiek starszy, można powiedzieć, tym jest mu pewno trudniej dokonać rewolucji w swoim życiu, nagle się nawrócić, zmienić to życie. Wiele rzeczy będzie się za nim ciągnęło. Trzeba wtedy rzeczywiście dużo czuwania, więcej czuwania, więcej modlitwy, więcej ascezy, więcej konkretnych decyzji, pracy nad sobą, ale nie zawsze człowiek zdolny jest, aby siebie tak do tego skłonić. Dlatego na pewno jest sprawą niezwykłej wagi, byśmy jak najszybciej, im wcześniej zaczniemy pracę nad sobą, tym lepiej. Im człowiek młodszy, tym może być łatwiej. Chyba dobrze by było, żeby nam było coraz łatwiej czynić dobre uczynki, a nie żebyśmy po latach stwierdzili, że po prostu jesteśmy w takim stanie wręcz nieuleczalnym, ale sami byliśmy sobie winni, bo na czas nie zreflektowaliśmy się, by podjąć takie działania. Chcemy wskazać więc dzisiaj sobie na ludzki czyn, który, jeżeli ma być czynem ludzkim, musi być świadomy i wolny. Wynika to z naszej godności. Bóg nas stworzył jako osoby. Godność człowieka jako osoby. To godność wynikająca z tego podobieństwa do Boga. Bóg nas stworzył na swój obraz i podobieństwo. To jest największa, najważniejsza prawda o człowieku stworzonym przez Boga. Dlatego, że nosimy w sobie ten obraz Boży. Jesteśmy istotami rozumnymi i wolnymi, ale również odpowiedzialnymi. I dlatego każdy nasz uczynek jest ważny. Każda nasza decyzja, którą podejmujemy w różnych momentach naszego życia, kiedy wybieramy między dobrem a złem, każda ta decyzja podlega sądowi. Ile tych złych decyzji podejmowaliśmy w życiu? Jeśli uświadomimy sobie, że Pan Bóg o wszystkim wie i o wszystkim pamięta, to na sądzie ostatecznym, nawet jeśli my tutaj na ziemi zapomnimy, to przecież na sądzie ostatecznym będzie nam to postawione przed oczy. Zobaczymy, cośmy robili, przypomnimy sobie. Czy nie ogarnie nas wtedy przerażenie, ale i też żal do siebie samych, że nie podejmowaliśmy Bożej łaski, Bożego powołania na czas, kiedy Bóg nas do tego wzywał. Ostrzegamy się przed konsekwencjami złych wyborów w perspektywie sądu. Chrystus Król to również Chrystus zasiadający na tronie jako sędzia. I nikt z nas nie ujdzie sądu. Każdy przed Trybunałem Chrystusa stanąć musi. Tym bardziej, że Chrystus za ciebie umarł. Zapłacił za ciebie największą cenę, aby cię ratować. I On daje ci łaskę, daje ci Eucharystię, daje ci spowiedź świętą, daje ci możliwość ciągłego nawracania się, kąpania się w zdrojach zbawienia, by doznawać umocnienia i uzdrowienia z tych różnych grzechów, słabości. Ponieważ Chrystus tyle dla ciebie zrobił i wszystko ci daje do dyspozycji, a ty jako chrześcijanin ochrzczony, zanurzony w tajemnicy Kościoła, mający dostęp do sakramentów świętych w sposób, można powiedzieć, w Polsce nieograniczony, zaniedbywałbyś to, lekceważyłbyś te Boże dary, przychodził obojętnie, a kiedyś, Panie Boże, no to wybacz, ale musisz się liczyć z tym, że wyrok na ciebie będzie srogi. Inny niż wobec tych, którzy nie mieli dostępu, nie wiedzieli, nie było im głoszone Słowo Boże. Wy usłyszeliście. Dlatego gromadząc się przed Chrystusem, Królem i Sędzią, przypominamy sobie i ostrzegamy się. Ostrzegamy się przed niebezpieczeństwem popadnięcia w śmiertelną chorobę na wieki.
I przypominamy sobie, że musimy się nieustannie mobilizować. Stąd te nasze spotkania, częstsze lub rzadsze, one są takim szczególnym czasem łaski. Może słowo Chrystusa nieraz nas niepokoi, ale jak powiadam, to bardzo dobrze, bo ten niepokój, ten lęk, pewne obawy mogą się okazać zbawcze. Oczywiście psychologowie będą mówili, jak się tak lękasz, popadasz w jakieś fobie, to nie chodź tam do kościoła, bo tam mówią o grzechu, o diable. Będziesz przeżywał stres, lęki. Lepiej, żebyś się dobrze poczuł. To unikaj takich sytuacji. Tego typu rady są na pewno antyewangeliczne. Nie da się dojść do nieba bez stresów. Nie da się dojść do nieba bez przeżywania tych pewnych dylematów, lęków, nawet i obaw. Trzeba, żebyś przeżywał pewne lęki. To jest też takie ludzkie. Sam Chrystus, przyjmując ludzką naturę w ogrodzie oliwnym, drży, poci się, krwią się poci. Przeżywa wewnętrzną wielką walkę za ciebie i za mnie. I nie łudź się, że ty będziesz mógł żyć na co dzień tylko w jakimś komforcie psychicznym, w samozadowoleniu, unikając sytuacji stresowych, unikając głoszonej Ewangelii, bo to cię za bardzo stresuje. Podejmijmy więc tę naszą godność ludzką człowieka odpowiedzialnego i starajmy się kochać czym prędzej, wydawać życie za braci. Nie bój się zdobywać na heroizm, bo właśnie tacy będą na pewno jako pierwsi przyjęci do Królestwa Bożego przez Ojca. Amen.